Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dubi, lubi, doba. <laughs> To jest Catnap, słuchajcie, i właśnie teraz tańczy cipi ciapę. I dzisiaj zobaczymy 100 razy śmierć na Catnapa, sposób na jego rozwalenie. Oglądajcie samego końca, kliknijcie łapeczkę, a on sobie teraz tańczy. O, dla Catnapa, kliknijcie łapeczkę. <laughs> Dla cipi ciapy. No i zaczynamy. Pierwsze to jest cegła, dostał cegłą w łeb. <laughs> Okej, 98, nie, 99. O, <laughs> mikser, dobra, zaczyna się naprawdę mocno. <laughs> Mikser to dobry sposób. I wrzucił go, ale niestety kontynuacja będzie później. <laughs> Później dostał z jakiegoś kamienia, następnie przejechany przez rower czy motor? Nie, to jest motor chyba. <laughs> 96 sposób, podgrzanie go na jakimś tam piekarniku, a teraz 95 to jest kibel. <laughs> I wtedy Catnap umiera. Będzie naprawdę ciekawie, subskrybujcie też mój kanał, pamiętajcie o subskrypcji i zaczynamy, oglądamy. O, <laughs> fu. Dobra, następnie o ścianę, o siłownię, <laughs> o jakieś kraty do kosza. I co jeszcze? Wyrzucił go do trawy, następnie na beton. O, to by była mocna, to mocno by go rozwaliło, nie? Ogólnie spadnięcie tak z takiego wysoka to tak. Ej, a co tu robi ten pomni? To był pomni? Nie, czekaj, to był ten z Critical Circus, czy jakoś tak, z tego cyrku. <laughs> On go pociął! <laughs> O, dobra, on robi za takiego Chińczyka. Nawala. A teraz go zjadł. 84 sposób to jest zjedzenie Catnapa z ziemniakiem. O, zgłodniał. A nie, nie zgłodniał, tylko do kibla idzie się. Nie, nie. Tego nie chcemy widzieć. Co się, serio? Nie, nie wierzę w to, nie? Naprawdę? <laughs> To w kanalizacji jeszcze. Spadnięcie z drzewa, 83 sposób. <laughs> Ej, w ogóle tutaj piosenka leci polska w tle chyba, bo Freddy Fazbear, nie wiem, czy jakiś Polak nie śpiewał tego i to zrobiło taki mocny viral za granicą. <laughs> Okej, kolejne wyrzucenie go w trawę, w krzaki. Później go co? <laughs> Spalenie, okej, 82 sposób. 81. Po prostu zgniecenie go prasą hydrauliczną. <laughs> 80. Co tu się dzieje? Dostanie z garka albo z patelni w łeb? A, no, wiedziałem, dostał w patelnią. Ej, a wiecie, jaki ja bym miał sposób? Mój sposób by się zaliczył do 79, walnięcie go z frisbee. Mam nowe frisbee, zobaczcie. Wiecie, jak to leci? Czekaj, ja bym go tak walnął. O kurde, ale poleciało, widzieliście, jak się odbiło? Dostałby z frisbee. Później wam pokażę 60 sposób. <laughs> Oglądajcie dalej. Ja będę też pokazywał swoje sposoby, więc <laughs> warto oglądać.
Ło, co? <laughs> Ej, dobra, to był sposób dobry ogólnie na <laughs> rzucenie się. O nie, idzie do Changling China. Łoja! O, o. O nie, ja bym do niego nie poszedł, ja bym się bał. Jo! Przeciął go normalnie z miecza. I włożył z powrotem. O, giga mami gango, gango mami mio. Kto za to piosenkę? <laughs> I co, wyrzuci go do wody. <laughs> Wyrzucił go po prostu do morza, ale nie trafił do wody. Trafił o kamień. Kumalala, co za piosenka Kumalala. <laughs> Ej, wiecie, że ja mam na imię Krystian? To Kumalala, ty do mnie pasuje. Ej, ja bym się powinien nazwać Kumalala. Ty, zmieniam nick SmileSlow na Kumalala. Ty, to jest genialny nick. Zamiast tego SmileSlow będzie Kumalala. Co wy na to? Co powiecie na to? <laughs> Napiszcie w komentarzu. Zamiast SmileSlow Kumalala. Happy, happy! O, ale go zrzucił. 75 sposób. 74. Po prostu, co jest? Ej, ale czemu to się tak rozmazało? Ej, ekran się rozmazał, ale to mi nie, chyba jemu. Ty, coś tu z ekranem jest nie tak. <laughs> Czy ja mam tylko rozmazany, czy YouTube się popsuł? O, 69. O! Wyrzuci go przez okno! O, ho, ho, ho. Ej, dobra, ale tu poleciał. Ciekawe, czy przeżył. Jak poleciał! I się tylko odbił. <laughs> Ale go wysoko wyrzucił. Z budynku jakiegoś, nie wiem, 30-piętrowego. Albo nie. Co ja gadam, ze 100-piętrowego. Dobra. Przeżył, chyba. <laughs> 68 sposób. Co on zrobi? <laughs> Serio? Nie, nie wierzę w to. <laughs> Ściga go z noża. No nie no. I spadł. I padł po prostu. Jakie to jest głupie. No nagle utknął w piasku. O, pomóc ci? I pewnie go zakopie, nie? Zgaduję, że go zakopie. Nie, no dostał piaskiem w łeb. <laughs> Kurde, jakie to jest głupie. Co jest grane? Link do tego filmu też macie w opisie. O, schowanie go do chipsów, tak? Zjedzenie ostrych chipsów. O nie, ostre bardzo. <laughs> Nie! Nie wierzę, czemu? <laughs> Pierdział ogniem. 65 sposób. Przykliszczy go drzwi. Drzwi go przykliszą.
Czy nie? No powiedz, że tak. No przykliszczy go, no nie, skoro oni tańczą. A gdzie tu jest sposób na... O, wiedziałem, dobra, przykliszczyło go. <laughs> I dalej tańczy. 64. Zmiażdżenie autobusem po prostu. I strzeliłem go z czołgu. <laughs> 62 sposób, rozjechanie go tirem. 61 rozwalenie go z karabinu. 60 walnięcie go z czegoś tam. 59 helikopter. Dobra, ej, teraz ja wam pokażę mój sposób. Mój sposób to byłby, patrzcie teraz na mój. Mój byłby lepszy. Z takiej opaski, patrzcie, robię coś takiego. Wania! Widzieliście? A jak ja to zrobiłem? <laughs> Nie czekaj, widzicie czy nie? O, widzicie? O, teraz. A? Magia, magic. <laughs> Wsadzenie go do worka. I go zamknięcie w lodówce. Nie. Kto to wymyśla za te sposoby w ogóle na catnapa? I zamarzł normalnie w lodzie w lodówce. I go rozbiło lodem. Ej, to jest chyba jego pierwszy raz on chyba padł. Nie, dalej żyje. Ty, ten misiek się w ogóle ani razu nie rozwalił, tak w ogóle jak patrzymy, nie? Oglądamy, to w ogóle on zawsze jest cały. On to przeżył chyba wszystko. I go wyrzuci. A. Następny sposób to będzie wywalenie go z procy? 52. A <laughs> on spadł w tył, a nawet nie poleciał. Dobra, 51. Znowu ta pomni jest chyba. Jest ten Critical Kirkus Check, jak to się nazywa w ogóle, on idzie. Serio, goni go, no nie wiem, że... I to jakiś stary chłop w ogóle się tym bawi, nie? Dostał z cegły w łeb. Tata! Mama! Co jest jakieś światło wolno? Jeszcze z nożu. Z noża normalnie. <laughs> Ej, zacenzurowali w ogóle. No i padł. Okej, to jest następne po prostu. Przebicie go nożem. Aha. Ej, to jest chyba najgorsza dla niego. O lol, co mu zrobił? Ej, dobra, to było mocne. Bez głowy. Pierwszy raz ucierpiał catnap, ty. Ale teraz odrodził się. O! <laughs> Ej, widziałem tego mema, tam taka pani uczy ludzi, te dzieci takie, że przeliterować Google, nie? I on też dla nich uczy. Catnap uczy. Ele! Le? I! I co? Gulu, gulu! <laughs> O, to coś będzie z ciężarkami. Poszedł ćwiczyć. Poszedł ćwiczyć. <laughs> Podnasza sobie ciężarki.
Okej, 90... Co? To jest chyba 45, bym powiedział. Dobra, i teraz 8... Ja nie wierzę, że to jest teraz 20, no to jest prawdziwe 20.
Oh, I'm so strong.
Ale to strong, nie? No serio, naprawdę? To jest... Przegniecenie go ciężarkiem, naprawdę? Jeszcze opierdzi, Boże, nie wytrzymie, serio. Co to jest za sposób, ja się pytam, no nie. O, znowu, ej, to było na początku. No nie, ej, to było na początku, zaraz. Ale drugi raz? A, przeżył. A nie, głowa mu się urwała. O lol, jeszcze dalej. Wow, ale go tam wzięło, ty. A, bo to było na początku, że kontynuacja tego, rozumiem, dobra. Bo on na początku tego nie pokazał, no tak. To by się zgadzało, dobra. Okej, 44 sposób, powieszenie go na rolecie po prostu. <laughs> Koty tak lubią wchodzić wysoko. 43 sposób, ble, ble, ble. <laughs> Ale dostał. Dobra, 42. Znowu nóż. No nie wytrzymie, serio. Ile razy ten nóż? Ej, no znowu ekran, halo. Ty, zmienił się na ziemniaka. <laughs> Pokroił go na ziemniaka. Dobra, następnie. Następnie mamy coś wysoko. O nie, kolejny zrzut na dół. Ale z wysoka on walnie. O, i to bardzo wysoko leci! Pff. I żyje. Teraz wlatuje wiatrak. Patrzcie na to. Bum! A kiedyś ja próbowałem włożyć palec, nie? Ogólnie taki wiatrak to mocno nawala, nie? Nigdy nie wkładajcie palców, ani niczego, bo to ma siłę serio, nie? Nawet małe mają taką siłę mocną. Teraz po prostu ma... Kopalny jest, patrzcie, z patelni dostał. <laughs> Co za piosenka była w tle. O, ho, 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 ho. Ej, dobra. Tutaj on nie spadnie równo i pewnie będzie się obijał o boki. A, mówiłem. Ale jak go połamało. Tutaj można mocno połamać kości i to serio mocno. Wyrzucił go. I spadł na dół. Teraz catnap idzie sobie pobiegać. No to pewnie się z tego wywali, co? <laughs> Ale tak, jak on w ogóle biegnie, jak to jest na dwie stopy, na dwie nogi, a on tylko jedną zapełnia. A dobra, drugi przyszedł. <laughs> Nieważne. <laughs> Okej, teraz. Aj, to było akurat dobre. Okej, znowu proca, teraz poleci czy nie? Poleci? No nie poleciał, no ej, było to wcześniej, nie poleciał. 31 sposób. Zapalanie i gaszenie świata jak w horrorze. Raz się pojawia, raz się nie pojawia. Ej, tam był Zafalba Lore, widziałem literę A.
Serio? Teraz będzie krojenie, o nie, tego się boję. Tego się obawiam. O nie, to nie będzie krojenie, to będzie gotowanie z ziemniakami. Tego jeszcze nie było. Gotuję go? Jo, gotuję go, ty. Nie wierzę, serio. Ugotował catnapa z ziemniakami. Walnięcie go z piłki. O, to dobre. Ej, Sabo, a grał w kręgle? O nie, smażenie. To jest chyba jeszcze gorsze niż gotowanie. Chłop, co smaży catnapa w patelni. Dobra, co teraz? Co to będzie na łóżku? Aha, zwykłaczek, wbicie zwykłaczek go. Ale on musiał się napracować, bo on musiał tego naprawdę sporo powkładać w ogóle. Wieża się zamienił. A i tak wszystko powypadało. Chyba to nie dało rady. Okej, znowu łóżko. Serio? Pierdzenie? <laughs> Ja pierdzie. Jak głupszych rzeczy nie widziałem. <laughs> Co jest? On go do mikrofali wkłada, serio? Do pralki? Gdzie on jeszcze pójdzie, kurde? No jeszcze do suszarki niech go wrzuci, albo do zmywarki. Ej, to był... Ej, w zmywarce on jeszcze nie był. W pralce się pierze.
Oh, I want to charge my phone.
Kontakt? O nie. Walnie go z prądu. A, popieściło go niby. To niedobre. Dla kibel idzie. <laughs> Nie wierzę, weszedł mu. No było przykliknięcie go, no ej, czasami są dwa razy te rzeczy same, to jest nie fair, bo on było już przykliknięcie go.
We.
Rzucenie go, połamanie go, lol. Ale go połamało.
Oh, photo.
Po to! Rzuci go?
Wow, nice picture. So beautiful.
Nice picture. I co teraz? Do kosza go wrzuci.
Oh no, no, what to do? No.
Do kosza go wrzucił. Okej, to też było dobre. Okej, top to jest po prostu pocięcie go. I zrobienie z niego sałatki. A, po prostu śniadania. No nie no, znowu ile razy ten kibel będzie tutaj nie wytrzymie, no. Serio? No kurde razy, przestańcie z tym kiblem. O, wziął papryczki za to i znowu do kibel pójdzie. <laughs> Ja nie wierzę, nie. Chłop wyczekuje prezentu, patrzy się, nie ma, nie?
Ej, gdzie jest catnap w ogóle? Okej, zero. Najlepsze z miodu, polewa go miodem. -1. Już koniec będzie. Ale catnap zniknął, nie ma catnapa już. Catnap padł. Kobiega, dobra. Ej, to były najdziwniejsze pomysły, najdziwniejsze rzeczy, jakie kiedykolwiek widziałem, serio, nie? Jak chcecie obejrzeć to sami, to link macie w opisie, wpadajcie sobie zobaczyć. A mój ostatni sposób to... Uwaga. Subskrypcja! Uda! <laughs> On miał miecz, to by miał subika. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.